Kosinus kąta ostrego alfa jest równy 3 piąte. Wówczas. I mamy cztery odpowiedzi, gdzie każda z nich to jest iloczyn sinusa i kosinusa. Kosinus jest podany. Kosinus alfa jest równy 3 piąte. No, można byłoby już niektóre odpowiedzi tutaj całkowicie odrzucić, ale wyliczmy sinus. No, możemy skorzystać albo z rysunku, z trójkąta prostokątnego, albo z jedynki trygonometrycznej. Może z jedynki trygonometrycznej skorzystamy. Sinus kwadrat alfa dodać kosinus kwadrat alfa, no zawsze wynosi 1. Sinus kwadrat alfa przepiszę, a w miejsce kosinusa wstawię 3 piąte i do kwadratu. Przekształcam to, aby wyliczyć sinus. Tu wyjdzie 9 25 równa się 1. Tę liczbę przerzucimy. Może tu napiszę sinus kwadrat alfa to jest 1 odjąć 9 25. Jeżeli od jedynki odejmujemy 9 25, zostanie 16 25, gdyż jedynka to jest 25 25. Co podnieść do kwadratu, aby uzyskać 16 25? Albo ten sinus alfa będzie pierwiastek z tego 4 piąte, lub sinus alfa będzie równy minus 4 piąte. No zdecydowanie odrzucimy drugą odpowiedź, z tego względu, że mówimy o kącie ostrym. W pierwszej ćwiartce same plusy, więc sinus też, więc to jest sprzeczne. A zatem sinus przyjmujemy jako 4 piąte. Kosinus był podany, sinus obliczyliśmy, no to możemy obliczyć wartość tego działania, czyli ile wyniesie sinus alfa razy kosinus alfa. No to jest to 3 piąte, a nie, w kolejności 4 piąte jako sinus razy 3 piąte. Nic się nie skróci, uzyskamy 12 25. Pytanie, czy jest taka odpowiedź? No odpowiedź C. Tutaj oczywiście było widać, że na pewno odpowiedź A byśmy odrzucili, ponieważ jak kąt jest ostry, to sinus jest ułamkiem, kosinus też jest ułamkiem. No to w iloczynie jedynki byśmy nie uzyskali, ale prawidłową odpowiedzią, powtarzam, jest odpowiedź C.